Cześć! Witam Was w dniu 49 naszej serii 100 dni do matury. Dzisiaj film z kombinatoryki, jest to część druga. No i tak jak w poprzednim mieliśmy zadania typu ile jest liczb, no bo takie zadania najczęściej pojawiały się na maturze, dlatego skupię się przede wszystkim na takich zadaniach w tej serii. To dzisiaj dodamy sobie sumę, iloczyny i podzielność. Z ostatniego filmu powinniśmy wiedzieć mniej więcej, w jaki sposób zajmujemy się zadaniami właśnie z tego zakresu ile jest liczb i wiemy, jak sobie radzić z zerami i wiemy, jak sobie radzić w sytuacji, jeśli mamy pewność, że tych zer w tej liczbie nie ma. Tak? No i właśnie bardzo ważne jest właśnie często asekurowanie tego pierwszego miejsca, no a później wybór miejsc dla określonych cyfr też. Więc przejdźmy do dzisiejszego filmu. No i mamy tutaj przygotowane kilka właśnie zadań z podzielności, z zadań, gdzie mamy podane, że iloczyn jest równy jakiejś konkretnej liczbie, no i suma tak samo. Zadanie pierwsze. Oblicz, ile jest liczb dwudziestocyfrowych, których iloczyn cyfr jest równy 24. To w jaki sposób radzimy sobie, czy to z iloczynem, czy to z sumą, jeżeli wiemy, że mamy jakiś iloczyn i on jest równy konkretnej liczbie? No to jeśli wiemy, że mamy iloczyn, to od razu musimy wykluczyć 0, tak? No bo ponieważ wiadomo, jeśli cokolwiek przemnożymy przez 0, no to da nam 0. No i w jaki sposób do takich zadań, czy z iloczynem, czy z sumą podchodzimy? Musimy zacząć od rozpisywania przypadków, tak? Czyli tego typu zadania zaczynamy od rozpisania przypadków. No i w jaki sposób to robimy? Zastanawiamy się, w jaki sposób możemy uzyskać dany wynik, czyli w naszym przypadku jest to iloczyn, który ma być równy 24. No to ja sobie to rozpisuję. No i najlepiej jest sobie to rozpisać właśnie przez tutaj kreseczkę, no i sobie sprawdzić, jakie dzielniki ma ta 24. 2, 12, 2, 6, 2, 3, 3, 1. Tak, tyle. Czyli no mogę tą liczbę na początku stworzyć z takiego iloczynu. No i dodatkowo musimy to sobie przemnożyć, no bo skoro ona ma być dwudziestocyfrowa, my użyliśmy tylko 4 cyfry, tak? Tutaj mamy 4 cyfry, no to mamy razy 1 i tutaj musimy mieć 16 cyfr jedynek, prawda? I to by był nasz pierwszy sposób. Ok, drugi sposób, no to moglibyśmy sobie na przykład te nasze dwójki złączyć i mielibyśmy 4 razy 2 razy 3, no i razy jedynki. No i tutaj mamy 3 cyfry, no to jedynek musi być 17, tak? Drugi sposób to byłby. Ok, trzeci sposób, no to mogę sobie na przykład złączyć jeszcze te dwie pierwsze, czyli 4 i 2, no i wtedy mamy razy 1 i tych jedynek musi być już 18, tak? To byłby nasz trzeci sposób. Tutaj trzeci, to teraz czwarty sobie rozpiszmy. No 24 nie damy 24 razy 1, no bo mamy do dyspozycji tylko cyfry, tak? No ale moglibyśmy sobie teraz zrobić 4 razy 6, tak? Czyli tutaj złączyliśmy te dwie dwójki, złączyliśmy, no i te dwie także. No i razy jedynki. No i tych jedynek też musi być 18.
Ok, czy damy jeszcze jakoś to radę zrobić? Zastanówmy się. 2 razy 2 razy 2 to by było 8. I to już mamy. 2 razy, no i tutaj mamy 2 razy 2 razy 3 to by było 2 razy 12, więc tego też już nie możemy zrobić. Możemy jeszcze sobie zrobić 2 razy 2 razy 6, tak? 2 razy 2 razy 6, no i razy jedynki. I tych jedynek wtedy byłoby 17. No i to by było na tyle, tak? Czyli mamy 5 przypadków. W takim razie policzę sobie każdy z tych przypadków z osobna. No i tak, wewnątrz jednego przypadku będę mieć regułę mnożenia, tak? No bo jeden taki przypadek to jest takie jedno nasze zdarzenie. No i my będziemy sobie to zdarzenie jakby traktować jako całość. A jeśli chodzi o te poszczególne przypadki, no to każdy z tych przypadków jest rozłączny, prawda? W związku z czym pomiędzy tymi przypadkami 1, 2, 3, 4, 5 będziemy mieć po prostu regułę dodawania. No to zacznijmy od przypadku numer 1. Mamy 3 dwójki i jedną trójkę i mamy 20-cyfrową liczbę. I my wiemy, że już zer nie możemy mieć, mamy tylko 3 dwójki, trójkę i reszta jedynek, więc co ja robię? Pamiętajmy o tym wyborze miejsc, tak? Czyli cały mój wybór liczby 20-cyfrowej złożonej z cyfr. 3 razy 2, 1 raz 3 i 16 razy 1, tak? No to co ja to mogę robić? Wybór miejsc dla dwójek, tak? Czyli rozkładam sobie ten mój taki wybór całościowy na pomniejsze wybory, które będą tworzyć mi właśnie całość, tak? Które będą mi tworzyć tą moją sytuację. No to na ile sposobów to możemy zrobić? No to mam 20 miejsc dostępnych i wybieram 3 dla dwójki, czyli to jest 20 po 3. No i tam sobie wstawiam te dwójki, czyli no tylko tyle. Czyli to by było 20 silnia przez 3 silnia razy 17 silnia, czyli to jest 20 razy 19 razy 18 razy 17 silnia, ale tutaj to 17 silnia mi się skróci, no i 3 razy 2 to jest po prostu 6. Czyli tutaj 1, tutaj 3, czyli mam 60 razy 19. Policzymy sobie to na kalkulatorze. Ok, dalej mamy wybór miejsca dla trójki. No i zauważmy, że ten wybór miejsca dla trójki to jest tak naprawdę już ze 17 tylko dostępnych miejsc, tak? Mogę go zrobić. I wybieram sobie jedno miejsce, czyli to jest po prostu 17. No i dalej wybór miejsc dla jedynek, no ale nam zostało 16 miejsc i ja muszę wziąć wszystkie 16 miejsc, czyli to jest po prostu 1. I ogólnie ten cały nasz wybór w jedyneczce to właśnie dokonujemy takimi etapami, ale nie możemy żadnego z tych etapów pominąć i to jest jakby jeden wybór, składa się z kilku pomniejszych, tak? W związku z czym będzie ta reguła mnożenia, czyli mamy tak, 60 razy 19, no i razy 17 razy 1. Czyli to jest 19 380. Ok, no to co musimy zrobić dalej? Dalej mamy taką dwudziestocyfrową liczbę, która składa się z czwórki, z dwójki, z trójki, no i z reszty jedynek, tak? Czyli w naszej dwójeczce mamy tak. Nas interesuje dwudziestocyfrowa liczba złożona z czwórki, dwójki i trójki, czyli musimy wybrać jedno miejsce dla naszej czwórki z 20. Później musimy wybrać jedno miejsce z tych już 19 pozostałych dla dwójki, no i z 18 musimy wybrać jedno miejsce dla trójki i na końcu mamy 17 pozostałych miejsc i wybieramy 17 dla jedynek, czyli to jest po prostu 20 razy 19 razy 18 razy 1. Czyli to będzie 6840. Ok, dalej trójeczka. Co my tutaj mamy? Mamy liczbę, która jest stworzona z ósemki, z trójki, z 18 jedynek. Czyli mamy wybór miejsc dla ósemki, wybór miejsc dla trójki, no i resztę to jest 18, są już przeznaczone dla właśnie jedynek. Czyli to jest 20 razy 19 razy 1. Czyli to będzie 380. No i w czwórce mamy co? No mamy liczbę, która jest stworzona z czwórki i z szóstki, no i z reszty jedynek. Czyli mamy tak, z 20 miejsc wybieramy jedno dla czwórki, z 19 miejsc wybieramy jedno dla szóstki, no a reszta to już są same jedyneczki. Czyli 20 razy 19 razy 1, czyli też 380. No i piątka, to zauważmy, że tutaj mieliśmy dwójkę, dwójkę i szóstkę, tak? No i reszta jedynek. Czyli mamy wybór dwóch miejsc dla dwójek razy wybór jednego miejsca dla szóstki, no i reszta już wstawiamy sobie jedynki. Czyli to jest 20 silnia przez 18 silnia razy 2 silnia razy 18. Czyli co tutaj nam zostaje? To się nam skraca i zostaje nam 20 razy 19. To się też nam skróci i zostaje nam 10, czyli 10 razy 19 razy 18. Czyli to jest 3420. No i suma tych wszystkich, no bo musimy sobie skorzystać z sumy, to będzie 19 380 dodać 6840 dodać 2 razy 380, czyli to jest 760, no i dodać 3420, czyli to będzie 30 400. No i to by było na tyle w tym zadaniu, czyli tak naprawdę największą trudność będzie nam sprawiało rozpatrzenie tych wszystkich przypadków. Dlatego ja bardzo, ale to bardzo polecam Wam na samym początku zastanowić się właśnie nad tym, jakie te przypadki możemy stworzyć i po prostu poświęcić na to czas, zrobić to spokojnie, niepochopnie i zastanowić się, czy nic nie pominęliśmy. No dobrze, no to w takim razie przejdźmy do zadania drugiego. Ok, ile jest liczb ośmiocyfrowych, których suma jest równa 4? No to skoro tak, no to mogłabym mieć No 4 oraz same zera, prawda? 7 zer. No mogłabym mieć 3 dodać 1, no i same zera. Mogłabym mieć 2 dodać 1, dodać 1 i same zera. No mogłabym mieć 1 dodać 1, dodać 1, dodać 1 i same zera, ale mogłabym mieć tak, że 2 dodać 2, no i tyle, tak? Więcej już tutaj nic nie stworzę. Czyli czwórka, 3 dodać 1, 2 dodać 1, dodać 1, 1 dodać 1, dodać 1, dodać 1, no i 2 dodać 2, czyli tylko tyle mamy możliwości. No a reszta oczywiście same zera. No to pierwszy przypadek to niech będzie ten. No i tak, tutaj nie mamy problemu, no bo skoro jest czwórka, no to ona musi być na pierwszym miejscu, prawda? No a resztę wstawiamy już same zera, tak? Czyli mamy tylko jedną taką możliwość. Tutaj jest troszkę ciekawiej. Dlaczego? No bo zauważmy, że ja nie mogę mieć zera na pierwszym miejscu. Czyli ja muszę sobie to zero na pierwszym miejscu asekurować. Czyli z sumami jest zawsze troszkę gorzej niż z iloczynem, no bo tutaj trzeba uważać na te zera, tak? Przy sumach uważamy na zera. No chyba że będziemy mieć w treści zadania informację, no że zera nie może być, no to wtedy jest łatwiej, ale no na chwilę obecną możemy mieć te zera, więc uważajmy na to. No i tutaj mamy 3 dodać 1, no i reszta muszą być same zera, czyli trzeba na pierwszym miejscu coś postawić. No i zauważmy, że na pierwszym miejscu ja mogę postawić albo trójkę, albo jedynkę, tak? Czyli mogę to zrobić na dwa sposoby. No i jedna z tych cyfr nam zostanie, no bo tylko jedną sobie damy na to pierwsze miejsce. I dla tej cyfry ja muszę wybrać jedno miejsce z 7 dostępnych, tak? No to mogę to zrobić na 7 po 1 sposobów, no a reszta to już są same zera, więc tutaj nie mam żadnego już więcej wyboru. Czyli to może być 2 razy 7, czyli aż 14 takich możliwości mamy. Dalej, trzecia możliwość to jest 2 dodać 1 dodać 1. No i tutaj możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo na pierwszym miejscu jest dwójka, tak? I wtedy z tych 7 miejsc pozostałych wybieram dwa miejsca dla jedynek, tak? Czyli tutaj mam wybór dwóch miejsc dla jedynek, no a resztę to są zera. Czyli to jest 7 silnia przez 5 silnia razy 2 silnia. Czyli tutaj sobie poskracałam, zostało mi 21. No albo mogę to zrobić w inny sposób i tutaj muszę to rozdzielić, no bo zauważmy, że ta liczebność jest inna, tak? Dwójkę mam jedną, jedynki mam dwie. Ale może to być też taka sytuacja, że na pierwszym miejscu stawiam sobie jedynkę, tak? To jest moje pierwsze miejsce. I teraz muszę wybrać miejsce dla tej drugiej jedynki i mogę to zrobić na no, 7 sposobów, tak? 7 po 1, bo wybór jednego miejsca z 7 jeszcze nam dostępnych. No i wybór miejsca dla dwójki też musi być, prawda, tutaj uwzględniony. Czyli mamy z 6 miejsc, wybieram jedno, no a resztę to już są same tutaj zera, więc tutaj się już nie martwimy, czyli to jest 7 razy 6, czyli aż 42 możliwości. Okej, w takim razie cały nasz trzeci to jest 21 dodać 42, czyli 63. Czwóreczka. Mamy 4 jedynki, no to co, na pierwszym miejscu stawiamy sobie 1, więc to na jeden sposób. No i zostały nam 3 jedynki, więc muszę wybrać 3 miejsca z 7.
Czyli to jest 7 razy 6 razy 5 razy 4 silnia przez 4 silnia razy 3 razy 2, czyli 6. To się nam skraca, to się nam skraca, czyli na 30 sposobów mogę to zrobić. No i piątka, to tak naprawdę piąteczka jest też dość łatwa. Dlaczego? No bo na pierwszym miejscu sobie stawiam dwójkę, czyli robię to na jeden sposób. No i z 7 miejsc wybieram jedno dla tej pozostałej dwójki, czyli to robię na 7 sposobów. Czyli łącznie suma to jest 14, dodać 63, dodać 30, dodać 7, no i dodać tą jedynkę pierwszą, tak? Czyli jedynka, dodać czternastka, dodać 63, dodać 30, no i dodać siódemka, tak? Wszystko uwzględnione, a to się równa 115. Dobrze, możemy w takim razie przejść dalej. Oblicz, ile jest liczb trzycyfrowych o różnych cyfrach należących do zbioru 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i jednocześnie podzielnych przez 4. Ok, więc tak, mamy mieć liczbę trzycyfrową o różnych cyfrach, tak, czyli nie mogą się nam powtarzać i jednocześnie ma być podzielna przez 4. Więc przypomnijmy sobie cechę podzielności przez 4. Dana liczba jest podzielna przez 4, jeśli jej dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez 4. Czyli bylibyśmy w stanie sobie tak naprawdę je wszystkie wypisać, te przypadki. Czyli to mogło być 0, 4, 0, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60, 64, 68, 72, 76. No i tutaj byłoby już 80, ale to już nie wchodzi w grę, bo już nie stworzymy, nie mamy już ósemki, tak? Czyli tak, coś, co bylibyśmy w stanie stworzyć, no to na pewno jest 0,4, bylibyśmy w stanie stworzyć 12, 16, 20. 24, 28 nie, ale 32 tak, 36 też, 40 także. 44 nie, ponieważ nie mogą się nam cyfry powtarzać. 48 nie, no bo nie mamy ósemki, 52 tak, 56 też, 60 oczywiście, że tak, 64 też. 68 nie, nie mamy ósemki, 72 i 76 jeszcze. Tak naprawdę, no to wiadomo, jeszcze mogło być 0, 0, tak, jako też coś podzielnego, no ale nie mogą się nam powtarzać, więc to już odrzuciłam na samym wstępie. No i to by było na tyle. No to w takim razie mamy tych możliwości raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tak? Więc mamy tak jakby 14 takich możliwości. No ale nie mogę sobie wpisać czternastki, no i reszta, która tam jest, prawda? Z tego względu, że mogą być przypadki, gdzie to 0 z tej pierwszej będę musiała odrzucić, więc najpierw sobie może uwzględnimy te końcóweczki, które zawierają 0.
Czyli to by były 4 końcówki 1. Czyli to będzie 0, 4, 20, 40 oraz 60. No to wtedy wiemy, że na tych dwóch ostatnich, tak, mamy 4 możliwości. To co możemy mieć na tej wcześniejszej? Zauważmy, że odrzucamy dwie jakieś, tak? Na przykład weźmiemy sobie 0, 4, albo weźmiemy sobie 2, 0, albo 4, 0. W takim razie zostaje mi 6, tak? No bo dwie zawieram. Czyli to już jest 24. No to weźmy sobie drugi przypadek. Drugi przypadek zawiera 10 końcówek, tak? No i teraz tutaj zauważmy, że te 10 końcóweczek, one nie zawierają w sobie zera. Skoro nie zawierają zera, to ja muszę to zero odrzucić z tej pierwszej cyfry, tak? Z tego pierwszego miejsca. Czyli skoro miałam 8 cyfr na początku, dwie zawieram na końcówki, zostaje mi 6, ale muszę zabrać jedno zero, którego nie mogę dać. Czyli to będzie po prostu 50. Czyli łącznie mamy 24 plus 50, czyli 74. Dobrze, więc teraz jeszcze sobie wróćmy na chwilkę tutaj do tego zadania, zanim zakończymy ten film i weźmy sobie bardzo podobny przykład. Nie będę go rozwiązywać, tylko omówię. Czyli weźmy sobie ośmiocyfrowe, których suma daje nam 9, ale bez zera, tak? No to teraz zauważmy, co jest. Ja mam 8 cyfr. I tak, najmniejsza, jaką mogę dać, to jest jedynka, prawda? No i teraz nie dam zera, więc już jakby najmniejsza suma, jaką mogę sobie wybrać, to jest 8, tak? 8 to jest najmniejsza suma. No i zauważmy, że wystarczy, że zmienię jedną jedynkę na dwójkę, tak? I już mam sumę 9. Nie mogę nic tutaj więcej podziałać, no bo nie mogę mieć zera. Czyli tak naprawdę jaką mamy możliwość? No musi być 7 jedynek oraz dwójka, tak? Nie dam rady nic więcej stworzyć, no bo jeśli dam już dwie dwójki, no to tu już będę miała czwórkę i zostanie mi 6, czyli tu już mam dziesiątkę. Czyli jedyna możliwość to jest taka, że mamy 7 jedynek oraz jedną dwójkę, czyli sumarycznie wybrałabym jedno miejsce z 8 dla dwójki, no a reszta to jest jedynek, czyli tylko 8 takich cyfr bym mogła sobie stworzyć. No i takich przykładów możemy sobie tutaj mnożyć. Ja odsyłam Was do zadania CKE, które było właśnie zadaniem z kodowaną odpowiedzią i tam ta suma była bodajże 13. Tak czy siak będzie on podlinkowany, ten właśnie przykład takiego zadania, więc zachęcam, żeby tam sobie spojrzeć. No i oczywiście odsyłam Was do całej playlisty z kombinatoryki, ale także z rachunku prawdopodobieństwa, jeśli już jesteście też troszkę zaznajomieni, no bo tam te schematy z kombinatoryki także się pojawiają. Za dzisiejszy filmik Wam dziękuję, no i do usłyszenia w kolejnych. Pamiętajcie o subskrypcji i o lajkowaniu. Cześć!